Halo, halo, witam was bardzo serdecznie. Jest godzina pierwsza w nocy, a my nagrywamy Valoranta z Atlasem. Trochę dostaliśmy podołku na rankingowych i poszliśmy na casuale, ale spokojnie do rankedów też wrócimy.
Ustawiam działko.
To nie wiem, jak chłopaki będą chcieli iść, ale chyba midem. To co, pójdziemy midem. No to poszliśmy midem jak cholera.
Spike leży na środku.
Proch się obróci. A, działko padło.
Kurwa, osiemdziesiąt dostałem.
Ustawiam bota alarmowego. Spike aktywny. Ustawiam granat roju. Ustawiam granat roju. A! Na razie!
Został jeden wróg.
Patrz co robi.
Został jeden gracz.
Rzucam granat roju.
Nice. No i tak to bywa, że czasami za, za Atlasem równo zamykamy tabelę. Ale naprawdę to rzadkość.
Działko postawione.
Przepraszam, mówię jest pierwsza w nocy.
I ten mecz pewnie wygramy z palcem w dupie, nie?
No jak to casuale, nie?
Widzę wroga na B.
Ej, yy, ta wyskoczyła Killjoy. Minus czterdzieści ma.
Został jeden wróg.
Podziwiamy Atlasa. No to jest Atlas, to jest Atlas. Cholera.
Ale nie wiem, czy też miałeś laga, nie? Ale ta Sage jak na mnie wyszła, nie?
No.
To stałem na wprost niej, nie?
Działko postawione.
I dopiero zauważyłem, jak mi przez cały ekran jakby przeszła, nie? Dopiero mi się pojawiła.
No. O.
Oszczędzam.
No bo my gramy na Frankfurcie, to też wiesz, co innego, nie? Tutaj ping mam sześćdziesiąt, a na Warszawie dwadzieścia.
Stawiam działko.
Widzę wroga na C. Widzę wroga na C. Przeładowuję.
Został jeden gracz.
Na side.
Spike leży na C.
No tutaj była też.
Został jeden wróg.
I chyba na longu, na longu jest. No, schowane. Brawo.
Kurde, ale się udało.
Brawo.
I coś ci powiem, nie? To się kameruje.
Tak? I proszę.
Yeah. A widziałeś?
No przecież to mój jest.
Tak.
No.
Już jest mój.
Ma taki zły. Taką przymierzkę?
No widziałem.
No, no to nie.
Ograniczam ich wizję.
Czekaj, teraz ja zaflaszuję.
Oj, radzę uciekać.
Okno, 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 okno jest, okno.
Killjoy, killjoy. Dawaj, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Jeszcze został banie. <laughs> Kurwa, nie zdążę.
Co ty? Aha. Dobra, zdążysz, dawaj.
I ja, kurwa, obroń mnie.
Wracamy.
Nie zdążyłem.
Brak ładunków.
Dobra.
Dałem flasha jeszcze, nie?
Aha, aha.
Spike leży na A.
A żem mordę wyrwał, nie?
Wypuszczam bota alarmowego.
Chłopie, tylko zdążyłem ją zauważyć.
No, na oknie było?
Ona w oknie była.
Zostało trzydzieści sekund.
Ona mogła zrotować, wiesz?
Good.
Dobra, nie żyje.
Wypuszczam bota alarmowego.
Został jeden wróg. Został jeden gracz.
Okno, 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 okno. No pięknie. Kurde, powiem ci tak, niby przemawia do mnie ten Vandal, nie? Ale jednak ten feni- yy, Fantomem to się tak fajnie jakoś strzela. Bo z tego Vandala to ciężko momentami.
Działko postawione.
Hmm.
Koniec żartów! Już po was!
Widzę wroga na środku.
Aj, corazon. Ograniczam ich wizję. Zabieram wizję.
Kto następny?
Został jeden wróg.
Side, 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 side. Side. No tutaj jest.
Wasza taktyka zawiodła.
No, ulcił lepiej.
Kurde, nie mogę. Aha, nie mogłem strzelić, gdzie ci chodzi dokładnie.
No, on niewidzialny był, ale z kątem oka go zauważyłem.
No, no, czaję.
Działko postawione.
Ograniczam ich wizję.
Dobra, wracamy się do nich. Ej, plecy.
Wszyscy na to.
Plecy, plecy, plecy.
Spike leży na A.
Został jeden wróg.
Zajebiste są te flesze. Ej, ej, idę mu kosę zrobić.
Byliście żałośni.
O, kurwa, Kacper.
O, ale wy, ale wysprejowa, ale wysprejowana,
Ja już tu byłem.
Przeładowuję.
chłopie. Kurde, żeby, żebyśmy tak każdego rankeda wygrywali jak casuala.
<laughs> No.
Chłopie, casuale to są tak easy, że to szok, nie?
Ustawiam działko.
Zabieram wizję.
Widzę wroga na B. Widzę wroga na B. O!
O.
Nasz noszący spajka nie żyje.
Spike leży na środku. Zabieram wizję.
Mam spajka.
Został jeden wróg. Jesteś nikim.
Dobra, full skupienie.
Byliście żałośni.
Ten jak tam robię, jedenaście trzy.
No chłopie, na odcinek to wiesz, to musi być jakoś u góry.
Ustawiam działko.
A idę ci pozabierać fragi.
Działko postawione.
Ograniczam ich wizję.
Przeładowuję.
Ograniczam ich wizję. Aj, corazon.
Tworzyłam barierę. Odliczanie rozpoczęte. Spike podłożony.
Aj, nie słyszałem.
Do piachu!
Twoja służba
O,
A, tu
wciąż
fajnie.
jest moje miejsce.
trwa. Tutaj.
Został jeden wróg. Trzy dusze.
To dla ciebie.
Jak ta postać? Mówisz dobra?
Co?
Ta postać, co nią teraz grasz, dobra jest?
No.
Działko postawione.
Dobre flesze ma.
Ale ona ma strasznie mocne to flesze. Ja myślę, że ona nerfa powinna dostać, nie?
Czas na imprezę!
Spike leży na A.
Ole poryła.
Zabieram wizję.
Uuu.
Ograniczam ich wizję.
Nie, to był fake.
Nasz Spike leży.
Tam nie było.
Spike leży na A.
Aj. Sage minus sto siedemnaście, Yoru dziewięćdziesiąt pięć. Ta honorowa runda musiała być.
O kurwa, operatorem?
A jak? Jak się bawić, to się bawić, nie?
No to.
Najwyżej mnie wyprzedzisz.
Ustawiam działko.
Zobacz, co robi.
Eee, nie przesadzaj.
dziewięćdziesiąt trzy jeszcze jedna. Na A, na C jest.
Mam Spike'a.
Ona daleko na sajdzie była, wiesz?
Zadrżą ze strachu!
Ślepnijcie. Został jeden
No, to właśnie to. Yy, no, oknie, okno.
Ach, kurde, mój operator.
Miałem szesnaście killi. E, tak być nie będzie.
Jeszcze raz?
Tak być nie będzie, że ty będziesz miał więcej killi ode mnie.
No chociaż raz, weź przestań. Ja bym ogólnie jakiegoś live'a z Valoranta zrobił chyba.
Ustawiam działko.
Jutro czy coś. Mamy teraz tyle wolnego, to wiesz.
No. sto siedem.
Mam spajka.
Kto następny?
Ale mnie ściągła, patrz tam.
Spike leży na A.
Babę.
Został jeden gracz.
Nie starczy jej czasu, mi się wydaje.
Nie, to jest tak za daleko jest.
Zostało trzydzieści sekund.
Co? Jeszcze raz.
Za daleko.
Jak dobiję do kosy, to se karnet kupię, nie?
Hmm.
Zostało dziesięć sekund.
Patrz to.
Sobowtór zabity.
Został jeden wróg.
Mam spajka.
A w trzy sekundy na pewno zdążę.
Nie, nie zdążę. Patrz to. <laughs>
Ostatnia runda przed zamianą.
Że na C podejdziemy?
Kurde, to ja se planowałem podejść ogólnie.
Działko postawione.
To czekaj, to jest z tą mocą wypierdala.
No dobra.
Tylko uważaj, bo ty też dostaniesz ją.
Dobra. Ja flashuję.
Lepiej za mnie stań.
Dobra, ja flashuję tym swoim i jazda.
Zabieram wizję.
Widzę wroga na C.
A nie, jednak ty nie dostaniesz.
Przeładowuję.
Zabieram wizję.
Ściana postawiono. Przeładowuję.
Aj, ej, yy, wlatują.
Został jeden wróg.
Spike podłożony.
Dobra, ładnie.
Przeładowuję.
Okno chyba.
Oj, radzę uciekać.
Nice. Ej, co ty na to, żebyśmy ich zraszowali od y, C we dwóch?
Co?
Zamiana stron.
Mówię, co ty na to, żebyśmy ich teraz zraszowali od C we dwóch?
Jeszcze raz.
Żebyśmy ich teraz zraszowali od C.
A no możemy, no.
Albo oknem wyskoczymy u nich. Co ty na to?
Ustawiam granat roju.
Dawaj. Ja fleszę to zafleszuję.
No ja nie kupiłem fleszy, bo leczenie nie kupiłem, ale właśnie liczę na ciebie, nie? Mnie to nie oślepi, nie?
Mm, oślepi.
O kurde.
Ustawiam bota alarmowego.
Ja to szybko wybucham, wiesz?
Dobra. Ale heada dostałem. Ej, u mnie masz U S P. Tego, żebym się nie spodziewał, ci powiem.
No. <laughs>
Czyżby comeback?
Mam ich.
Został jeden gracz. Spike leży na C.
To Killjoy mnie porobiła. Ej, jak to jest, że goście mnie wyprzedził w tabeli? Nie może być. Ej, ty z pompą, dawaj, ja ci flashuję, a ty rushuj.
Ograniczam ich wizję. A kuku.
Brawo. Kurwa, tutaj by na ten, po lewej.
Zabieram wizję. Żałos.
Jaki kamper jeden, no. Nie, tam nikogo nie ma.
Po lewej, na midzie. Po prawej. Jeszcze jeden na środku mida masz. Pod C, pod B.
Został jeden wróg.
Przeładowuję.
Spike leży na
Ostatni na B
Tutaj.
C.
na midzie.
Rzucam granat roju. Spike na C. Spike jest tutaj. Działko postawione. Okej, gdzie jest Sage? A, ten szajs boli.
Ładnie poszło.
No tak nie do końca.
Tamten się skampił. Ja cały czas mylę te kroki jego z, y, to fake jest, a ja raszuję na gościa.
Wypuszczam bota alarmowego.
Scout nie zabija na strzała w ciało, nie? Tylko w łeb.
Ten, no. Ale jak nie ma kewa, co tam?
Wróg padł.
E, mid.
Ograniczam ich wizję. Zabieram wizję.
E, mid. I pod C podchodzą. Kurde, nie umiem tym scoutem grać. A nie, dostał. Ej, sto dziesięć, Phoenix.
Ściana postawiona.
Mam nadzieję, że mojego ziewania nie słychać.
Został jeden wróg. Spike leży na środku.
Spike na środku.
Ładnie, ładnie.
Punkt meczowy.
Dobra jest ta postać, bo ona szybko te swoje moce używa.
No, ogólnie to flesze i tak dalej to strasznie szybko. Tylko pyk i jest.
Aj, Killjoy na blisko.
A szła tutaj?
Nie wiem, ona cofała.
Ustawiam granat roju.
Na C czysto.
Koniec żartów! Już po was!
Możesz wbijać. Ma ściankę, więc y, tylko na wprost mogą być. Tamtędy ci nie przejdą, bo jest ściana w site.
Spike leży na C.
Spike jest tutaj.
No mi dupę uratowała.
Nie mów, że to koniec.
Wykończyłam wroga. Trój...
Dobra, i tak mnie już nikt nie wyprzedzi, więc pierwszy w tabeli. To się liczy.
Oj, radzę uciekać.
Został jeden wróg.
Ta Ace'a trzeba na koniec.
Ej, co jeszcze zrobił?
No. Więc co, jeżeli filmik wam się podobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, bądź też subskrypcji, napisania jakiegoś może komentarza. Fajnie się to jednak czyta i tak dalej. To co? To był pierwszy w tabeli. Dokopaliśmy Atlasowi, więc jest git. Do zobaczenia w kolejnych materiałach z Valoranta.